Witam więc wszystkich serdecznie. Moi drodzy, chciałem Wam przedstawić niesamowitą osobę, która poprowadzi dzisiejszą prezentację. Jest to nikt inny jak Tomasz Pawlak. Moi drodzy, kilka słów o Tomku. Znamy się kilka ładnych lat. Ja wcześniej Tomka bardzo mocno obserwowałem, podglądałem go w sieci, ponieważ robi niesamowite rzeczy. Przede wszystkim Tomek jest mega liderem, mega mężem, mega ojcem, wspaniałym kolegą, przyjacielem i przede wszystkim świetnym networkerem, człowiekiem, który współpracuje z Fraserem Brooksem, który również występował z Fraserem na wielu scenach, nie tylko z Fraserem. Człowiek, który zbudował w różnych projektach wielotysięczne, nawet tysięczne organizacje. Na chwilę obecną, jeżeli chodzi o efekty finansowe, zarobił ponad 5 milionów, działając przez internet. Dlatego też warto się od takich ludzi uczyć, sam się od niego też uczę, sam się też wspieram jego pomocą. Także moi drodzy, przedstawiam Wam Tomka Pawlaka, który poprowadzi dzisiaj dla Was prezentację. Tomku, zapraszam i oddaję Ci głos.
Wow, <laughs> Jacku, dzięki serdeczne za tyle ciepłych i wspaniałych słów. Niezmiernie się cieszę, że tutaj jesteście. Mam nadzieję, że dobrze mnie słychać. Dajcie mi w ogóle znać, jak dobrze mnie słychać w skali 1-10. 1, nie słyszę prawie w ogóle, dziesiątka, słyszycie mnie bardzo jasno i czysto. Prosiłbym po prostu o informację zwrotną, czy dobrze mnie słychać. Moi drodzy, nasze spotkanie będzie dzisiaj bardzo esencjonalne, będzie konkretne. Potrwa mniej więcej do godziny 20:30. Natomiast niespodzianka specjalna, można powiedzieć, dla Ciebie, jeżeli tak mogę się do Was zwracać, oczywiście będzie na samym końcu. Serdecznie zachęcam do tego, żeby sobie coś zapisać, zanotować. Moi drodzy, nie kryję, że mam w sobie mnóstwo dobrych emocji, mam w sobie nieprzeciętną ekscytację, ponieważ no niespełna miesiąc temu miałem przyjemność być w stanie Utah, w Stanach Zjednoczonych, a konkretnie Salt Lake City, gdzie obserwowałem, gdzie uczestniczyłem, gdzie sam, <laughs> bym powiedział, robiłem zdjęcia, nagrywałem oficjalne otwarcie, tak zwane grand opening firmy Govvi. W zasadzie firma w fazie pre-launchu wystartowała tak naprawdę, czyli tak zwanym prestarcie w czerwcu ubiegłego roku. I w zaledwie 2 tygodnie, co jest jeden z dużych, bym powiedział, rekordów, firma w ciągu 2 tygodni osiągnęła pierwszy milion dolarów obrotu. Obecnie przecież 8 milionów obrotu.
W wspaniałym i sympatycznym tempie. Co mnie urzekło na pewno właśnie przyglądać się na początku w firmie i być może nie angażować od razu wszystkich swoich sił. Lubię mieć poczucie maksymalnej pewności, chociaż jak niektórzy mówią, jedyne co jest pewne to to, że zejdziemy, a i to też nie wiadomo, <laughs> na ile nauka tutaj będzie, że tak powiem, postępować i się rozwijać. Natomiast wiem jedno i chciałem, żebyś sam nawet dzisiaj sobie zadał takie pytanie, nie oczekuję od ciebie odpowiedzi na to pytanie. Jak sądzisz, czy jeżeli w twoim życiu się nic nie zmieni, to za 3, 5, 7 lat będzie lepiej, tak samo czy gorzej? Właśnie, no ja twierdzę, że jeżeli się w życiu nic nie zmieni, to będzie. Jak to pięknie napisał kiedyś Staudinger, stabilizacja motylka to szpilka, w związku z czym potrzebujemy rozwoju, potrzebujemy zmian. Tak, człowiek, który się nie uczy, niestety się starzeje. I chciałem, jeżeli cokolwiek macie zabrać z tego naszego spotkania, to te właśnie myśli, które fajnie jakby pozostały w tobie. Ale wracajmy do biznesu. Mnie urzekli absolutnie właściciele, tak? Ludzie wielkiego umysłu, wielkiego serca, właściciele, którzy dolatuje wieczorem Meksyk, Puerto Vallarta, mogli powiedzieć, no dojedź sobie do hotelu, bo hotel jest w końcu blisko. Nie, ten właściciel przyjeżdża po mnie samochodem, mamy pierwsze dni przed oficjalnym eventem we wspaniałej willi i drugi właściciel pyta mnie, z czym zrobić jajecznicę, bo on uwielbia gotować. Kochani, to są takie niby małe gesty, małe rzeczy, ale uważam, że po tym poznaje się ludzi, tak? Czy są w stanie, będąc u szczytu szczytów, tak, robiąc jakieś niesamowite wyniki finansowe, mając naprawdę wspaniałe życie, czy są w stanie cały czas pozostawać w pewnym takim kontakcie z rzeczywistością, być mili, uprzejmi i po prostu szczerzy wobec ludzi, z którymi obcują. I to jest coś, co absolutnie mną gdzieś mnie urzekło, natomiast oczywiście to jest moja perspektywa. Pani firma wystartowała od fantastycznego produktu, jakim jest właśnie Fuel Tabs, czyli tak zwane tabletki paliwowe, a będąc precyzyjnym, mówimy tutaj o produkcie, jakim jest katalizator organometaliczny. Szanowni słuchacze, mówimy o produkcie, który niektórzy mówią katalizator, pewnie coś dużego, pewnie jakieś urządzenie. Nie, to dokładnie katalizator to jest, wygląda w ten sposób, zapach właśnie paliwa, natomiast to jest tabletka, która ewidentnie no, czyni kilka istotnych, bardzo pozytywnych zmian, jeżeli chodzi o pojazdy mechaniczne.
Urządzenia w ogóle, tak, które wymagają <laughs> zastosowania paliw, żeby mogły w ogóle pracować. Słuchajcie, ta technologia jest podparta Noblem z 1973 roku, gdzie dwóch panów właśnie odkryło i pozwolili, znaczy inaczej znaleźli metodę na to, żeby częstotliwość spalania paliwa, bym powiedział, ograniczyć amplitudę tego właściwie spalania. I okazało się, że pierwszym bardzo ważnym efektem katalizatora jest zmniejszenie emisji spalin nawet o 50%. Tak? Nie wiem, gdzie mieszkasz, w jakim mieście jesteś. Ja jestem w Gdańsku dzisiaj, nadaję do Ciebie z Gdańska i naprawdę miałbym wielkie marzenie, żeby jutro wszyscy samochodziarze zastosowali ten produkt, wrzucili tą tabletkę do swojego baku i żeby zanieczyszczenie spadło o 50%. Ponieważ dzisiaj, słuchajcie, no, człowiek niestety jest ssakiem, jest istotą, która najbardziej, no krótko <laughs> mówiąc, zanieczyszcza tą matkę ziemię. Dajmy trochę tego oddechu, a ta wartość to są właśnie małe rzeczy, tak? To są ci ludzie, którzy potrafią pójść, nie wiem, posprzątać las, podnieść ten papierek z ziemi, wrzucić do śmieci. To są te drobne gesty, którymi możemy uczynić po prostu zmianę. Drugi bardzo ważny efekt to było ściąganie tak zwanego nagaru z silnika. Fachowo silnik się karbonizuje, czyli to powstaje w różnych przestrzeniach osad węglowy. Dzięki katalizatorowi następuje dekarbonizacja silnika, czyli tłoki, wtryski, to wszystko cudownie się czyści. Dla użytkownika typu Kowalski, Pawlak może nie mieć takiego gigantycznego znaczenia, aczkolwiek lubię, prawda, zadbać o swój samochód. Najczęściej samochód, nie wiem czy wiecie, jest drugą najdroższą rzeczą w życiu, jaką kupujemy po domu, po mieszkaniu. Natomiast w przypadku, jeśli ktoś wykorzystuje samochód do biznesu, to czy on musi nowy kupić samochód w tym roku, czy za 2 czy 3 lata, to może stanowić już ogromną różnicę. I trzeci efekt, który powstaje, bardzo ważny, czyli krótko mówiąc, na tym samym baku paliwa przejeżdżamy dystans 15 nawet do 20% dłuższy, czyli po prostu zaczynamy oszczędzać pieniądze. Produkt absolutnie, myślę, że bardzo wiele serc podbił, ponieważ no kto dzisiaj nie <laughs> jest zainteresowany, żeby co piąty bak paliwa mieć za darmo, tak? Tutaj powiedz mi, no, zapytam, no, trudno, żebym nie zapytał, skoro tutaj jesteś ze mną. Daj mi piątkę w komentarzu, jeżeli uważasz, że fajnie by było mieć co piąty bak paliwa za darmo, mieć pewność, że silnik będzie, bym powiedział, pielęgnowany dzięki tej technologii i jeszcze obniżyć spaliny o 50%. Jeżeli jesteś potencjalnie zainteresowany, daj mi piątkę w komentarzu. I drugie oczywiście pytanie, które ci muszę zadać, tak? Załóżmy, że że mamy już doświadczenia osobiste. Nawet już nie będę pytał, bo <laughs> wiem, że takie, że zapytaj sam siebie, czy w kręgu swojego otoczenia, swoich znajomych masz kogoś, kto podobnie jak ty chciałby mieć co piąty bak paliwa za darmo. Kochani, i to jest cała historia dotycząca tego biznesu. Prostota urzeka. Co czyni ten katalizator? Ten katalizator rozbija molekuły paliwowe, tak? Molekuła paliwa, diesla, benzyny czy LPG ciekłego jest duża. W związku z czym katalizator, co czyni katalizator? Rozbija te właśnie molekuły na mniejsze, dzięki czemu efektywność spalania znacząco wzrasta. Wyobraź sobie pień drewna wrzucony, duży taki pień drewna do kominka, on się opali, tak? Jeżeli ten pień drewna potniesz na małe sztabki drewna, to wiadomo, efektywność spalania jest inna, czyli inna, że tak powiem, efektywność spalania, dzięki czemu następuje dekarbonizacja i oczywiście następuje wydłużenie dystansu, które możemy zrobić na jednym baku. Czyli krótko mówiąc, nie zmieniamy samych w sobie wartości, nie dolewamy, nie wiem, płynu do wody, tak, tylko ten produkt, ten katalizator powoduje zmianę na poziomie cząsteczkowym, nic więcej. Oczywiście dla wielu, którzy są sceptykami, badania niezależne uniwersytety porobiły. Mamy certyfikat EPA, tak, to jest bardzo ważny certyfikat amerykański. Mamy całą dokumentację techniczną i jest grupa, gdzie są setki ludzi, którzy wypowiadają się na temat tego produktu. Nasz katalizator to jest piąta generacja, kochani. Człowiek, który za nim pracuje, doktor Selaja, z tym produktem pracuje od 10 lat. 1 600 000 000 kilometrów przejechanych na tym produkcie. Nigdy nikt nie zgłosił problemu z samochodem. Jeśli by jednak się cokolwiek miało wydarzyć, od dowolnego zdarzenia firma jest ubezpieczona na 2 miliony dolarów, czyli nawet jeżeli to będzie najwyższej klasy, nie wiem, Maserati, Ferrari czy inne Lambo, <laughs> też nie ma żadnego problemu. Zresztą od niedawna jeden z moich kolegów testuje w swoich Hummerach, jest zachwycony w Dubaju, a drugi właśnie zaczął wrzucać do Lambo, bo okazuje się, że nawet posiadacze Lambo <laughs> są skłonni do tego, żeby oszczędzić trochę na paliwie, bo te samochody tego paliwa zużywają dużo. Także to jest pierwszy etap. Z tym produktem żeśmy wystartowali, jest on unikalny, jest on faktycznie nietypowy. No i co jest bardzo ważne, w takiej właśnie tutaj torebce, saszetce mamy 5 tego typu tabletek, 5 sztuk. To kosztuje jako biznes partner, zaczynamy od takich 7 saszetek, co kosztuje 100 dolarów.
Czyli start w biznesie jest bardzo niski, 100 dolarów, no można powiedzieć, ja nie znam biznesu, który można za 100 dolarów wystartować. Czyli jedna saszetka jest na użytek własny, 6 mamy do tego, żeby, krótko mówiąc, komuś dać, komuś odsprzedać, żeby sobie wypróbował, wytestował i podobnie jak wiele tysięcy ludzi zachwycił się po prostu jakością i efektem, który daje ten produkt, ponieważ polecamy skutecznie to, w co po prostu <laughs> wierzymy, że działa. No i teraz, ile kosztuje jedna tabletka? Prosta sprawa, 3,5 dolara, czyli gdzieś w okolicach 16 zł. Tak? Przyjmijmy średni bak paliwa, nie wiem, 450, oszczędzasz 90 zł, minus 16, 74 zostaje. Tankujesz 3-4 razy, bym powiedział, w miesiącu, no to już zaczynają się poważniejsze pieniądze. Oczywiście nie do porównania z oszczędnościami dla wszystkich kierowców Ubera, taksówek, Bolta, którzy busami jeżdżą, aż po jakieś tam większe, bym powiedział, aż po użytkowników, bym powiedział, piecy olejowych i tak dalej, i tak dalej. Tutaj, czy łodzi motorowych, tutaj <laughs> spektrum, nie wiem, maszyn budowlanych, maszyn rolniczych. Właściwie w każdym już departamencie mamy niesamowite, można powiedzieć, i ciekawe doświadczenia, które w tej chwili zbieramy na tym nowym, co byśmy powiedzieli, produkcie dla naszego tutaj właśnie rynku. Natomiast co jest ważne, co jest również ważne, firma powiedziała od samego początku, tak, czy Lance Conrad, który jest naszym CEO, czy Bert Green powiedzieli, słuchajcie, to jest nasza szpica. My zaczynamy od szpicy, zaczynamy od tego jakże ciekawego produktu, natomiast absolutnie nie chcemy na tym produkcie zakończyć, tak? Czyli firma, podobnie jak zrobił to Bezos ze swoim Amazonem, który na początku zaczął od książek, tak? Jeff Bezos zaczynał od sprzedaży książek, potem powiedział do swoich marketingowców, słuchajcie, zapytajmy tak zwyczajnie wszystkich naszych klientów, co oni jeszcze by chcieli od nas kupić, <laughs> jaki produkt potencjalnie, czym by byli zainteresowani. Zrobili analizy, takie produkty dostarczyli klientom. Co zrobiło Govvi? Od pierwszego miesiąca prowadzi projekty LTO, czyli tak zwane oferty limitowane czasowo, które pojawiają się w naszym biurze na 2-3 dni i badano zainteresowanie naszej społeczności, jaki produkt jest pożądany. Dlatego pierwszy produkt, który oprócz katalizatorów organometalicznych się pojawia, to jest produkt o bardzo brzmiącej, fajnej nazwie Wow. Tak, to jest nic innego jak supresant diety, tak? Czyli krótko mówiąc, właściciele samochodów pozazdrościli, tak, że te samochody są bardziej wydajne i mniej potrzebują paliwa, no uznali, kurczę, a teraz może coś by nam się udało <laughs> zrobić w kategorii donacji kilogramów, tak, których, no wiadomo, chcemy się jak najbardziej pozbywać, bo lato idzie czas, bym powiedział, plażowy, <laughs> gdzie chcemy, myślę, w większości fajnie i dobrze wyglądać. Czym jest produkt Wow? Tak, produkt Wow ma dwa zastosowania. Tak? Po pierwsze, niesamowicie dobra energia witalna na dzień. Tak? Nie mówimy o energii takich jak, nie wiem, po niektórych energetykach, gdzie wręcz człowieka troszeczkę telepie. Tak? Mówimy o bardzo pozytywnej, takiej właśnie jest to kapsułce zaszyte, totalna, bym powiedział, natura. I dwa razy dziennie to sobie, można powiedzieć, używamy, żeby mieć dobrą energię. Natomiast drugim efektem fantastycznym, skład tego produktu, który jest wytwarzany przez firmę, przez laboratorium, które posiada wszystkie certyfikaty FDA, organiczne i tak dalej, i tak dalej. Firma w Stanach sprzedawała już ten produkt, na tym produkcie powstał obrót prawie miliarda dolarów. Dzisiaj my mamy ten produkt na wyłączność, tak? Czyli co on powoduje w kategorii tej donacji, gubienia kilogramów, zamienia łaknienie na pragnienie. Cudowna rzecz. Cudowna rzecz, bo <laughs> faktycznie, słuchajcie, ja dzisiaj bez wody się nie poruszam praktycznie. Właśnie skończyłem kolejny taki dzbanuszek, gdzie wcześniej u mnie niestety przy przykrości opowiem, snaki to był standard, tak? Lodóweczka, pyk, tutaj coś, serek, <laughs> coś innego, <laughs> jakieś łakocie, a w tej chwili tego nie ma. Słuchajcie, używam produkt 2 tygodnie, jest to w tej chwili już 6 kilo różnicy, czuję, że fajnie mi tutaj z twarzy schodzi. Ludzie, którzy używają dłużej ten produkt, nawet miesiąc, mają na tym produkcie naprawdę niesamowite efekty. Także kolejne ciekawe produkty w drodze. Na razie o dwóch mówimy, które są w stałej ofercie plus limitowana oferta. To wszystko, moi drodzy, mamy. Firma też powiedziała, chcemy docenić klientów, którzy od nas kupują regularnie. Tak? Czym my jesteśmy? My jesteśmy biznesem e-commerce, subskrypcyjnym biznesem e-commerce z dodatkowym planem wynagrodzeń. Firma powiedziała, doceńmy ludzi, którzy od nas regularnie co miesiąc kupują, dlatego też jeszcze na naszej stronie mamy dostęp do fantastycznej oferty podróżnej, tak? Fajnych hoteli, fajnych domów, przelotów i innych historii, głównie co prawda poza Polską, <laughs> ale gdzieś się wybieramy, możemy sobie porównać ceny i płacimy stówkę, dostajemy 100 dolarów, dostajemy towar plus dostęp do strony, uważam właśnie, gdzie możemy bukować tanie, tanie podróże, jest to fantastyczna sprawa.
Firma posiada 7 elementów w planie wynagrodzeń, 7 elementów, tak? Czyli budujemy, kochani, dwie drużyny. W momencie, kiedy ja kogokolwiek zapraszam do biznesu, tak? Taką formułę Ci proponuję, są trzy podstawowe cele. Cel pierwszy, żeby każdy z Was, jak tutaj jest, miał rezultat na produkcie. Czy to będzie właśnie katalizator organometaliczny, czy też produkt WOW w postaci Super Santa diety. Drugim efektem bardzo ważnym jest, żebyś, no krótko mówiąc, stał się w tym biznesie rentowny, tak? Czyli jeżeli płacisz 100 dolarów, to fajnie, żebyś zarobił w pierwszym miesiącu. Jeżeli zaprosisz 4 osoby, to praktycznie jesteś w stanie odrobić swój wkład albo w dużej mierze go zniwelować. Natomiast w kolejnym kroku oczywiście masz się stać osobą rentowną, czyli krótko mówiąc w tym biznesie zarabiać. Budujemy organizację w dwóch liniach, prawa linia, lewa linia, w zależności od rangi uzyskanej w danym tygodniu, ze słabszej linii obrót możemy z niego dostać od 10 nawet do 20%, tak, co jest, uważam, naprawdę fantastyczne. Jeżeli nauczymy kogoś zarabiać z tych dwóch linii, firma za to płaci nam ekstra pieniądze, tak? Czyli fantastycznie, jak byłem dyrektorem, nie pamiętam, żeby jakiś prezes mnie zapraszał na swój fotel, raczej czułem nogę prezesa na mojej głowie, tak? Ty się nie wychylaj, ty już nie idź tam do góry, bo tu już nie ma dla ciebie miejsca. Natomiast tutaj jest cudownie, tak? Jeżeli w moim zespole, jeżeli w twoim zespole ty wygenerujesz osoby lepsze od ciebie, to tylko i wyłącznie twój biznes będzie bardziej stabilny. I to jest cudowne, tak? Że pomagamy sobie i matching bonus, tak zwany generacyjny, wypłaca nam świetne pieniądze. Czyli nauczysz kogoś zarabiać 10 tysięcy dolarów, tak, to 20% z tego firma ci zapłaci za to, że nauczyłeś tą osobę z obrotu dwóch linii zarabiać 10 tysięcy dolarów, czyli 2000 dolarów. Pozostałe, bym powiedział, tak zwana matching aktywnej kompresji, druga, trzecia, czwarta, piąta generacja jest po 10%, czyli od drugiej do piątej, do piątej po 10%. I to jest też fantastyczne wynagrodzenie. Natomiast nie musisz wszystkiego tego na tym etapie w 100% wiedzieć. Chcę, żebyś poznał jeden najważniejszy bonus, tak? To jest Live Govvi bonus, bo robiąc, czy też wykonując czynności wokół tego bonusa, absolutnie otwierasz dostęp do wszystkich pozostałych. Czyli czym jest, a czym nie jest Live Govvi bonus? Pozwólcie, że Wam pokażę. Znowu w prostocie niesamowita siła. Czyli tutaj mamy Live Govvi bonus. Czyli w pierwszym, kochani, etapie, w momencie, kiedy Ty zarejestrowałeś się, przypuśćmy w oparciu o nasze tabletki paliwowe na 100 dolarów, czyli masz 7 saszetek, Tak? Zadanie, tak jak powiedziałem, najlepiej wprowadzić 4 osoby, bo prowizja bezpośrednia jest 24,50 przy zakupie 100 dolarów, 4 razy 24,50 praktycznie daje Ci 100. Natomiast, żeby biznes rezydualnie wypłacał Ci 100 dolarów, potrzebujesz zaprosić dwie osoby do biznesu i te dwie osoby pomóc im mieć dwie, tak? Czyli 2 i 2 to jest razem, kochani, 6 osób w biznesie i jesteś w tym biznesie rentowny. W wielu biznesach, które ja oglądałem, 30 osób, które płaci za produkt, daje Ci rentowność, czyli krótko mówiąc, wydaje 100 dolarów, zarabia 100 dolarów, tylko 6 osób. I jak to mówią, bym powiedział, w naszej firmie uno mas, dołóż jedną osobę. Masz 3 na 3, zarabiasz 300 dolarów miesięcznie. 4 na 4 daje Ci 500 dolarów miesięcznie i bardzo pożądana, najlepsza sytuacja, jaką możesz wykreować, 5 na 5. Tak? 5 na 5 to jest 700 tak naprawdę do 1000 dolarów, moi drodzy, miesięcznie przy zaledwie 30 osobach w zespole. I potem co? Tylko to powtórz ze swoimi ludźmi. 2 na 2, 3 na 3, 4 na 4, 5 na 5. Jeżeli powtórzysz to z wystarczającą liczbą ludzi, możesz zarabiać nawet 20 tysięcy dolarów tygodniowo, bo tyle firma wypłaca. Z wszystkimi bonusami rekordzista w tygodniu zarobił ponad 40 tysięcy dolarów w tak jakże młodej firmie. Także, moi drodzy, w kontekście, co my dzisiaj oferujemy jako produkt, również w kontekście planu marketingowego, w takim, można powiedzieć, zarysie. Poza tym, co jest ważne, my dzisiaj startujemy, my jesteśmy totalnie na początku drogi. Firma wchodzi do Europy przez Polskę, tak? Czyli my dzisiaj możemy z uśmiechem, z poczuciem do pewnej zdrowej dumy, że jesteśmy Polakami, możemy dać szansę ludziom w Europie, dać za chwilę szansę ludziom na świecie, ponieważ za chwilę otworzy się Azja i pozostałe kontynenty, gdzie będziemy mogli coś zrobić niesamowitego. Także życzę Ci, abyś był jak Richard Branson, który mówi, jestem na tak, a potem natychmiast znalazł osobę, która Ci pomoże. No i teraz obiecany prezent na koniec naszego spotkania. Dlatego, że udało Ci się dotrwać do końca, jak najbardziej przechodzisz istotną kwalifikację w tej chwili, która pozwoli Ci na to, żeby porozmawiać z mentorem, czy osobą, która zaprosiła Cię tutaj. Także jak najbardziej możesz się o taką rozmowę ubiegać już na tym etapie, spędzając z nami te 20 kilka minut. Moi drodzy, z mojej strony to komplet informacji. Czy są jakieś pytania? Wezmę może maksymalnie 3 pytania, żeby do tej wpół do się zmieścić, tak jak obiecałem. Czy są jakieś pytania? Każdy może się odmutować i zapytać. Albo napisać, jak woli.
O, Jacek tutaj pisał, że 8 miesięcy już obcuje z tabletkami paliwowymi. Akurat tą wiadomość wysłałeś do mnie, <laughs> nie wysłałeś na całą grupę.
Tak, zauważyłem, ale dopiero później.
<laughs> Ale spokojnie.
Okej, jeżeli nie ma pytań, moi drodzy, to zachęcam Was koniecznie teraz po spotkaniu skontaktujcie się z osobami, które Was zaprosiły na dzisiejsze spotkanie. Tak jak mówię, nic nie róbcie po prostu przeciwko sobie, przeciwko komuś. Sprawdźcie, przeanalizujcie, czy po prostu warto się w to zaangażować, czy też nie. Jak Tomek tutaj wspomniał, ja jestem od czerwca w projekcie. Jeżeli chodzi o tabletki paliwowe, ja jestem mega szczęśliwy, ponieważ ja robiłem w sierpniu taki trip po Europie i po prostu na 4000 kilometrów zostało mi w kieszeni ponad 1200 zł, więc po prostu są pieniądze, które mogłem spożytkować na całkiem coś innego, a nie po prostu przejeżdżając tylko samochodem, więc to jest, ja mówię, jeżeli chodzi o produkt paliwowy, bez wątpienia jest to najlepszy produkt, jaki po prostu ktoś mógł wymyślić na wszechobecne czasy, gdzie po prostu paliwo naprawdę jest bardzo drogie. Co do produktu Wow, jestem przekonany, że będzie tak samo dobry. Nie mam go jeszcze, nie posiadam dzisiaj, bo dopiero do mnie idzie, zamówiony jest, więc z niecierpliwością czekam, bo też potrzebuję parę kilogramów zrzucić, ale z pewnością wiem, że będzie petarda, ponieważ już osoby, które używają produktu prawie, co po niektórzy nawet już od miesiąca mają niesamowite rezultaty, także w moim przypadku i w każdego innego przypadku nie może być inaczej. Także zachęcam Was do skontaktowania się z osobami, które Was zaprosiły. Jeżeli będzie trzeba, możemy zrobić nawet na Messengerze taki czat po prostu, gdzie będzie można zadać pytania i po prostu na tym czacie, jeżeli by się pojawiło jakieś pytanie, a przykładowo osoba, która Was zaprosiła, być może jest nowa, jeszcze nie potrafi odpowiedzieć, stwórzmy taki czat po prostu trzoosobowy, czteroosobowy i po prostu sobie odpowiemy na wszystkie pytania. Dzięki, Tomku, za poprowadzenie świetnej prezentacji. Dziękuję wszystkim za przybycie i oczywiście, co mogę powiedzieć, do zobaczenia na pokładzie. Pozdrawiam, cześć.
Cześć.